Witam serdecznie, szczęść Boże, kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Fragment z Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: ja jestem prawdziwym krzewem winnym, a Ojciec mój jest tym, który go uprawia. Każdą latorośl, która nie przynosi we mnie owocu, odcina, a każdą, która przynosi owoc, oczyszcza, aby przynosiła owoc obfitszy. Wy już jesteście czyści dzięki słowu, które wypowiedziałem do was. Trwajcie we mnie, a ja w was będę trwać. Podobnie jak latorośl nie może przynosić owocu z sama siebie, jeśli nie trwa w winnym krzewie, tak samo i wy, jeżeli we mnie trwać nie będziecie. I tutaj zatrzymajmy się na chwilę. Spójrzmy na tą latorośl. La, na, na dzieci się często tak mówi. Latorośl to dziecko. I dzieci często nie słuchają swoich rodziców. Są nieposłuszne. Nie będę ciebie słuchał. Dzisiaj widziałem taką sytuację w sklepie. Dziecko było odwrócone plecami do mamy i robiło coś, czego mama nie chciała. I mama woła, nie rób tego, prosiłam cię wielokrotnie, żebyś tego nie robił. To był chłopiec. A on stoi jak kamień. W ogóle niewzruszony, jakby był głuchy na wołanie mamy. I mama przy kasie takiej samoobsługowej mówi, no nie rób tego. Więc ja zareagowałem i tak go dotknąłem w głowę, tak go popukałem, puk, puk. On się odwrócił. Mama na początku tak się na mnie spojrzała, tak wystraszona, ale za chwilę zrozumiała, że jej pomogłem i mówi, dziękuję. No i mówię jej, no, że trzeba nauczyć się komunikacji ze swoim synem, ze swoją latoroślą, bo w przeciwnym razie no, będzie ciężko, nie? On słyszy i nie słucha. I tak samo jest często z nami, że słyszymy, ale nie słuchamy, nie rozumiemy, nie chcemy, albo chcemy, a nie możemy. Jesteśmy oddzieleni od krzewu winnego, a tym krzewem winnym jest Jezus. Wydaje się, że jesteśmy blisko, bo leżymy pod krzewem, odcięci, bo nie przynosimy owocu, to zostaliśmy odcięci, ale blisko, pod krzewem. No bo ta latorośl, ta gałązka nie poleciała daleko jeszcze. Jest pod krzewem i staje się kompostem.
No bo tak jest. Jestem tak blisko, a tak daleko. I gniję tutaj. Oddalono od Ciebie, mój Boże, moja miłość. Gdzie jest to szczęście? I można mieć wielkie pretensje do Jezusa, będąc tak blisko, ale odwróconym plecami cały czas. To jest ta latorośl, to jest to dziecko. To jesteśmy my, uczniowie, uczniowie Jezusa. Ale spójrzmy jeszcze bardziej na tą latorośl. Ona wyrosła w lecie. Sama nazwa mówi, latorośl. W lecie urosła. I nie przeżyła jeszcze zimy. Jezus przygotowuje ich na tą zimę. On już wcześniej ich przygotowywał. Kiedy nie będzie słońca, nie będzie słowa, czyli słowo to jest to słońce, to światło. Już nie będę do was wiele mówił. Wczoraj tak Jezus mówił, nie? Będzie czas posuchy, będzie pustynia, będzie zima duchowa. I co? No i jeśli odszedłeś od Boga, to zgnijesz tam, nawet będąc blisko. Ale jeśli dasz się oczyścić, oczyścić Ojcu, przez wiele ucisków trzeba nam wejść do Królestwa Bożego. Jeśli dasz się oczyścić, dasz się wytarmosić za uszy. Mówię tak w przenośni oczywiście, nie fizyczne ciąganie za ucho, bo nie lubiłem tego nigdy. Chodzi o albo nacieranie uszu, ja ci natrę zaraz uszu, nie? Chodzi o to, żeby, żeby te uszy przeczyścić, te duchowe uszy. Ale jeśli ktoś śpi w grzechu, to ciężko jest otworzyć komuś ucho. Najpierw trzeba go ożywić. I teraz przejdźmy tak szybko do tej dziewczynki. Ja ją nazywam Talita Kum. Ona nie ma imienia, ale Jezus powiedział do niej: Talita Kum, dziewczynko, mówię ci, wstań, więc dajmy jej takie imię. Talita Kum. Dziewczynka o imieniu Talita Kum. Ona miała dwanaście lat i umarła. I leży. I, i leży w trumnie. Wyobraźmy sobie taką dziewczynkę, która leży w trumnie. I my często też tak leżymy w trumnie. Niektórzy nie chcą się dać podnieść. Mówię ci, wstań. Nie, dobrze mi tutaj. Ale to jest trumna. Moja trumna, moja, moje życie, proszę się nie wtrącać.
Na szczęście miała dobrego tatę, który przyszedł po Jezusa i mówi: ratuj. Jezus mówi do niej: dziewczynko, mówię ci, wstań. I tak działa łaska uświęcająca. Musisz przyjść, wrócić do Boga po łaskę uświęcającą, która ma na celu wzbudzić życie w tobie, to wewnętrzne życie, życie duszy. Bo na zewnątrz ruszamy się, poruszamy się, nie? Wydaje się, że jesteśmy żywi, ale w środku jesteśmy martwi, bo oddzieliliśmy się od Boga i leżymy, jak w trumnie. I ta łaska uświęcająca nas ożywia. Ale to nie wszystko to jest. To, to jest dopiero początek. Bo równocześnie w tej samej chwili Bóg daje nam kolejną łaskę. Łaskę uświęcającą i cnotę. Cnoty teologalne. Wiara, nadzieja, miłość. Bo tam w tym tekście jest napisane, kiedy ona wstała i chodziła, miała bowiem dwanaście lat, czyli miała w sobie ten dynamizm, wcześniej go nie miała, Jezus ją obdarzył łaską uświęcającą, bo łaska uświęcająca jest tym dynamizmem. Jezus mówi, dajcie jeść. I to jest właśnie ta łaska kolejna, to są cnoty teologalne, to wszystko idzie w tym samym czasie. Wiara, nadzieja i miłość. Odzyskałeś miłość, żyjesz. Uratowany pacjent, bo była taka jedna wielka krecha, pi, i już nie było słychać, jak bije serce. No i Bóg daje ci te cnoty teologalne, wiara, nadzieja, miłość. I tu musisz trwać. I to jest nadprzyrodzona łaska. Ale to nie znaczy, że ty teraz będziesz czynił nadprzyrodzone rzeczy z automatu. Ty musisz współpracować z tą łaską. Dlatego nasza wiara musi być oczyszczana, nasza nadzieja musi być oczyszczana, nasza miłość musi być udoskonalana, oczyszczana. Nieustannie. Bóg daje ci to i teraz dusza żyje i teraz dusza ma władzę. Jakie są władze duszy? Rozum, wola. Decydujesz. Czy pójdziesz za Bogiem, czy się cofniesz, czy będziesz przestrzegał przykazań, będziesz się ich trzymał, czy nie. No i y, to jest współpraca z łaską. To, to nie jest automatyzm. Dostałem wiarę, nadzieję, miłość i teraz jestem, ja chodzę w tej nadprzyrodzoności. Jestem żywy, moja dusza ożyła. No bo dusza Adama i Ewy umarła. Przecież Pan powiedział, jeśli zjecie owoc drzewa poznania dobra i zła, niechybnie umrzecie. I umarli, duchowo umarli.
Już nie mogli spożywać z drzewa życia, z takiego nadprzyrodzonego drzewa, bo śmierci nie było, cierpienia nie było, łez nie było, niczego nie było, z czym my się musimy zmierzyć. No i teraz Bóg daje ci tą nadprzyrodzoność w odniesieniu do duszy. A kiedyś da nam zmartwych, zmartwychwstanie, da nam uwielbione ciała. I już wtedy śmierci nie będzie. Tej drugiej, bo ta pierwsza śmierć to śmierć duszy, ale i śmierć ciała. I teraz Jezus mówi, przychodzi zima, chłopaki, musicie się przygotować, moje latorośle. Trzy lata was zrodziłem, pielęgnowałem was, jak mamusia, pisklęta, a teraz musicie przetrwać beze mnie. No bo demon przyjdzie i zabierze mnie i zło będzie niszczyło mnie, a, a zresztą ja sam oddaję swoje życie, mówi Jezus. Nikt mi tego życia nie zabiera, to też musimy o tym pamiętać. Ja odchodzę do Ojca. No, przez to cierpienie, ale wrócę. Po zimie zawsze znowu pojawi się wiosna i lato. Znowu będą pączki. Znowu będą owoce. Ale teraz muszą być oczyszczone. Jeszcze lepsze, jeszcze większe, ale trwajcie we mnie. I w dalszej części tego tekstu czytamy: jeżeli we mnie trwać będziecie, a słowa moje w was, to proście o cokolwiek chcecie, a to wam się spełni. Ale musicie trwać, musimy trwać w tym krzewie jako latorośle. Nie możemy stać z dala, plecami. Mojżesz widział krzew gorejący, który płonął, a się nie spalał. I ten dynamizm w tym krzewie, to Bóg się tak objawił i podszedł do tego krzewu. Nie odszedł, odwrócił się napięcie i a, to nie obchodzi mnie to. Bóg mnie nie obchodzi. Miał prawo tak powiedzieć. czterdzieści lat żył w nie swoim pałacu, bo był, będąc Hebrajczykiem, był mm, przybranym dzieckiem faraona, tej jego siostry, jego córki, a potem czterdzieści lat był na wygnaniu w nie swojej ziemi. A jeszcze w międzyczasie Hebrajczycy go odrzucili, a chciał im pomóc. No mógłby po osiemdziesięciu latach swojego życia powiedzieć: nie chcę takiego Boga. Pozwoliłeś Na to, żebym gehennę w życiu przeżywał. osiemdziesiąt lat gehenny. Ale on tak nie zrobił. On zbliżył się do Boga, zdejmij sandały. Co zrobił Jezus? Umył im nogi. No bo umyty człowiek potrzebuje nogi sobie umyć, czyli to są te grzechy powszednie. To, co się do ciebie przyklei tak czy siak. Bo jesteś słaby, bo jesteś grzesznikiem. To nie są grzechy ciężkie, które tutaj się dokonują. To są stopy. No, żyjesz, chodzisz, dotykasz się ludzi, gniewasz się często, niesłusznie, słusznie i to musi być wszystko osądzone, obmyte, usprawiedliwione. My się często w ogóle nie skupiamy na tych grzechach powszednich i nie widzimy w nich niczego zdrożnego i złego, a jednak grzechy powszednie nadszarpują tą miłość, niszczą, nie niszczą ją jej całkowicie, ale ją tak yy, osłabiają, tą więź z Bogiem. I te cnoty teologalne, wiara, nadzieja, miłość są takie słabiutkie. Ta miłość taka, mm, kocham cię, mamo, ale jak mi dasz cukierka, to cię kocham, nie? I takie dziecko przychodzi i prosi, pomóż mi, mamo, w odrobieniu lekcji, pomóż mi, bo mnie ktoś tam skrzywdził, pomóż mi, bo nie umiem sobie sznurowadła zawiązać. Ale nie przeprasza. Przepraszam cię, mamo, za to, że byłem nieposłuszny, że cię nie słuchałem. My tak często nie robimy. Kiedy złoi nam zło skórę, to, no to narzekamy na to zło, na ludzi, no i też na Boga, że nas nie bronił, że miał nas gdzieś. Mam nadzieję, że ja to jakoś jas- jaśniej, klarownie tłumaczę. Staram się obrazami mówić. Ucieszyłem się, gdy mi powiedziano, pójdziemy do domu Pana. Już stoją nasze stopy w Twoich bramach, Jeruzalem. Też masz taką uciechę, kiedy dzwon w kościele woła na mszę świętą? <laughs> Ja nie zawsze tak mam. I nie chodzi o Pana Jezusa, tylko o wspólnotę, o Kościół, do którego mam iść. Ojejku, kazanie, ojejku, muzyka, ojejku, ludzie będą smutni. A jak zaczniesz im mówić, żeby się uśmiechnęli, to pomyślą sobie, że coś brałeś. A brałeś to samo, co oni. Spożywałeś z drzewa życia. Samego Boga spożywałeś, który cię obudził, który cię wzmocnił, który cię nakarmił dosyta, ale wcześniej przyjąłeś Słowo i żyłeś tym Słowem, bo Słowo jest początkiem. Na początku było Słowo. Ono było na początku. I to Słowo jest ważne. Kogo słuchasz? Siebie samego? Swojego bólu? Celebrujesz swój ból? Nie rób tak. Celebruj Jego ból. W Jego ranach jest twoje uzdrowienie, a nie w twoich ranach. Kto jest ważniejszy? Matka czy dziecko? Kura czy jajko? Bóg czy człowiek? Kto jest ważniejszy? Sami sobie odpowiedzcie na to pytanie. Jak Bóg da, to widzimy się jutro z Panem Bogiem i pozdrawiam.